Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Siemanko wszystkim. Yy, nagranie robię z zakrystii, bo już jest dosyć ciemno. O, tam ciemno, za oknami ciemno. Ciemności egipskie. No i tak. No i właśnie tak. Yy, trochę, żeby lepsze o, światło było. No i okej. Yy, kochani, sobota, dwudziesty trzeci tydzień zwykły, yy, rok pierwszy. No i mamy list do Tymoteusza. I tutaj mamy, kochani, pierwsze zdanie. Nauka to godna wiary, zasługująca na całkowicie uz- całkowite uznanie. To jest forma bardzo uroczysta, gdzie właśnie tutaj za chwilę padnie dogmat, no w którym właśnie święty Paweł powie, że ta ekonomia Chrystusowa, Chrystusowego zbawienia, no, jest ważniejsza niż ta Starego Testamentu, tak? To, co w Starym Testamencie było, yy, czyli prawo, dzięki prawu nie można osiągnąć zbawienia, a właśnie tylko to zbawienie osiągamy w Jezusie Chrystusie. No i oczywiście to podaje na swoim przykładzie, tak? I zawsze, kiedy Paweł się wypowiada o swojej osobie, to zawsze w kontekście Pana Boga. Jakie to rzeczy właśnie dokonał, yy, dokonał w nim. Yy, także to jest to. No i kolejna uroczysta formuła. Królowi wieków, nieśmiertelnemu, niewidzialnemu, Bogu samemu cześć i chwała na wieki wieków. Kolejna formuła, która jest y, uroczysta. Drugie czytanie, y, dalej jesteśmy w kazaniu na równinie i tak analogicznie do tego kazania na górze z Ewangelii Mateusza mamy też tutaj y, dobre drzewo, dobry owoc, złe drzewo, zły owoc. No i tutaj w tym obrazie mamy do czynienia no właśnie z porównaniem człowieka, tak? Kiedy człowiek postępuje po Bożemu, a kiedy nie. No i w pewien wypadkowy sposób możemy mówić o człowieku, że to jest Boży człowiek czy pobożny człowiek, że no, dokonuje Bożych rzeczy, tak? Ale też pamiętajmy, kochani, że nie nam to osądzać. W pewien pośredni sposób my możemy tutaj coś, po, coś powiedzieć o człowieku, ale osądzać takiego człowieka nie możemy, bo do samego końca, co tam w tym sercu człowieczym jest, to tylko sam Pan Bóg wie. Yy, także to jest to. No, w Starym Testamencie też mamy człowieka porównywanego do drzewa, tak? Tak jak sobie weźmiemy pierwszy psalm. W pierwszym psalmie przecież yy, mamy mowę o tym człowieku sprawiedliwym, który jest porównany do drzewa zasadzonego nad płynącą wodą, tak? No to to jest to. Yy, kolejny obraz, w sumie też odnoszący się do człowieka, to jest budowla, tak? Budowa domu. Dom czy świątynia. O świątyni Jezus mówi o świątyni swojego ciała, yy, czy święty Paweł, świątynia Boga jest święta, a wy nią jesteście. Yy, no właśnie, yy, Ta budowla to też jest porównanie do konkretnego człowieka, tak? Jak to właśnie ten człowiek buduje, jak to jest. Czy ten dom, który buduje, czyli moje życie, tak? No, czy jest z jakimś fundamentem, gdzie fundamentem rzeczywiście jest sam Chrystus, czy też buduje na jakimś badziewiu, na piasku, tak? Czyli według swoich planów. No i teraz ta budowla Boża no ma swój konkretny plan i Pan Bóg daje mi ten plan. Także warto, kochani, w ten plan Boży wejść, nie budować po swojemu, bo może się okazać, że runie. I z pewnością runie, jeśli to nie jest Boża budowla. No właśnie, wejść w ten plan Boży, żeby stać się częścią tej wielkiej jednej budowli, budowli Chrystusowej, czyli Kościoła. Daj Boże, żebyśmy właśnie byli tą Bożą budowlą, no i żeby samym fundamentem był Pan Jezus. Wszystkiego Wam Bożego, kochani, na dzisiaj i na razie.